Cześć, Marta Dobrowolska z tej strony. Witam Was serdecznie. W tym wideo chciałabym przedstawić firmę, zaprezentować firmę Monat, firmę, która po 5 latach działalności wchodzi na rynek polski. Także nie przedłużając, rozpocznijmy prezentację. Także firma Monat Polska od 1 listopada 2019 roku obecna na polskim rynku. Milion klientów VIP jak do tej pory, 200 tysięcy aktywnych market partnerów. Na tą chwilę dostałam informację, że w tej chwili ta liczba przekroczyła już 300 tysięcy. Na chwilę tworzenia tej prezentacji było to 200, natomiast już dzisiaj wiadomo, że tych market partnerów jest o 100 tysięcy więcej, także proszę zobaczyć, jak firma się dynamicznie rozwija. Trzy kraje, Kanada, USA i Wielka Brytania jak do tej pory, natomiast od tej chwili wchodzimy na rynek polski i rynek irlandzki, także już będzie 5 krajów w tym momencie, w których firma będzie dynamicznie się rozwijać. 20 milionów dostarczonych produktów jak do tej pory, to jest niewyobrażalna ilość buteleczek z szamponami, z odżywkami, z produktami do stylizacji, także oby tak dalej. Ponad 1 miliard sprzedaży w dolarach amerykańskich, imponująca kwota. Monat to nie tylko pieniądze, ale i też nagrody i wyróżnienia. W ostatnich 12 miesiącach firma zdobyła m.in. nagrody 35. miejsce w rankingu firm sprzedaży bezpośredniej na świecie. Firma znalazła się również w top 65 w branży beauty na całym świecie. To jest naprawdę fajny wynik i to jest bardzo takie ważne wyróżnienie. 17. firma w sprzedaży bezpośredniej w Ameryce Południowej i wyróżnienie jako najlepsze miejsce pracy. Także to pokazuje, że warto pracować z naszą firmą, warto nawiązać współpracę, dlatego że jest to, tak jak nazwa wskazuje tego wyróżnienia, najlepsze miejsce pracy. Firma Monat zdobyła również nagrody American Business Awards, Firma Roku, a nasz CEO Ray Urdaneta został przedsiębiorcą roku, także to też jest ważne, że nie tylko firma jako firma, ale też sam prezes otrzymuje wyróżnienia jako przedsiębiorca roku, także to jest dla nas też bardzo ważne i budujące. Firma Monat to również Monat PET, czyli People's Choice Award, również w tym samym konkursie i 9 razy zwycięzca Videographer Awards. Także jak widać, tych nagród jest bardzo dużo, natomiast jesteśmy numer 1 na liście najszybciej rozwijających się firm sprzedaży bezpośredniej i to wcale nie dziwi, dlatego że firma rozwija się bardzo, bardzo dynamicznie.
Misja Monat. Misją Monat jest to, żeby każdy, kto potrzebuje, każdy, kto ma jakikolwiek problem z włosami, jakikolwiek problem ze skórą głowy, mógł odzyskać wiarę w siebie, mógł odzyskać pewność siebie za pomocą tych produktów. Uwierzcie, że używanie tych produktów to jest nie tylko to, że mamy fajny szampon i fajną odżywkę. To naprawdę poprawia pewność siebie, bo jeżeli mamy problem z włosami, problem ze skórą głowy, który nie daje nam zasnąć w nocy tak naprawdę, spędza nam sen z powiek, to z chwilą, kiedy możemy pozbyć się takiego problemu, który skutecznie utrudnia nam życie, to jest naprawdę warte każdych pieniędzy i wydania każdej złotówki. Natomiast my staramy się pomóc każdej osobie, która ma taki problem. Wizją firmy jest zdobycie tytułu globalnego lidera w kategorii naturalnych produktów o właściwościach przeciwstarzeniowych. Tak, nasze kosmetyki są nie tylko w pełni naturalne, są również przeciwstarzeniowe, czyli działają na włosy odmładzająco. Ponadto model biznesowy pozwala na szybki rozwój osobisty tak naprawdę. Już w pierwszym miesiącu jest możliwe zarobienie naprawdę fajnych pieniędzy. To nie jest tak, że musimy ten biznes budować, budować, budować i za jakiś czas pojawia się światełko w tunelu. Tutaj naprawdę od pierwszego miesiąca można za to żyć. Na tą chwilę w Europie firma jest w Wielkiej Brytanii, no i wchodzimy do Polski jako drugie i do Irlandii jako trzecie państwo w Europie. To pokazuje, jaki potencjał ma Polska, skoro firma Monat wybrała właśnie nasz kraj do tego, żeby tutaj działać. Mało tego, magazyn centralny na Europę centralną będzie właśnie pod Warszawą, także w naszym kraju, nie tylko na Polskę, ale i na kraje, które w niedalekiej przyszłości również dołączą do rodziny Monat. Monat to również same produkty, które są nagradzane wieloma, wieloma nagrodami, to także publikacje w różnych magazynach, także to już nie jest anonimowa marka, to już nie jest marka, która gdzieś tam sobie powstała i gdzieś tam sobie działa. Tu już znane osoby zaczynają o nas mówić, influencerzy, blogerzy zaczynają o nas pisać, celebryci są zakochani w naszych produktach, co można zobaczyć po ich postach. Nazwa firmy Monat przewija się niejednokrotnie w ich postach i to tylko dowodzi, że nie tylko zwykli ludzie lubią nasze produkty, ale także celebryci.
Jak możemy zobaczyć, jest tu dużo, powiedzmy, takich wspominek, nazwy Monat właśnie u różnych blogerów, influencerów, także oni nam też pomagają promować tą markę po to, żeby firma była bardziej rozpoznawalna i żeby była na topie non-stop. Także tutaj, tak jak widzicie, znane blogerki, influencerki lubią fotografować się z naszymi produktami i jednocześnie podnoszą jakby rangę naszej firmy. Produkty. Tutaj warto jest powiedzieć, jakie mamy produkty i dlaczego one są tak super. Mamy do dyspozycji 4 na tą chwilę szampony, mamy do dyspozycji kilka odżywek, mamy rewelacyjny olejek, który naprawdę pomaga nie tylko na skórę głowy i nie tylko na włosy, ale ma aż ponad 100 różnych zastosowań. No i widoczny na zdjęciu Rejuvabits, sklejacz do końcówek, który skutecznie likwiduje rozdwojenia końcówek, zapobiega dalszemu rozdwajaniu i czyni nasze włosy dużo ładniejszymi. Dlaczego właśnie Monat? Jak już wspomniałam, produkty skonstruowane są tak, że mają tylko i wyłącznie składniki naturalne, nie posiadają żadnej chemii, także są to produkty, które działają nie tylko pielęgnacyjnie, ale też przeciwstarzeniowo i działają fajnie na naszą kondycję włosów. Produkty są bezpieczne i nietoksyczne, nie są testowane na zwierzętach, co potwierdza certyfikat Leaping Bunny. To jest certyfikat, który pokazuje, że nie były testowane na zwierzętach i to jest bardzo ważne, dlatego że wiele zwierząt wykorzystywane jest do naprawdę bestialskich moim zdaniem testów i z mojej strony nie ma na to zgody, dlatego to jest dla mnie niezmiernie ważne, że firma ma taki certyfikat i nie wypróbowuje swoich środków na tych biednych zwierzętach. Produkty są wegańskie, dodatkowo także też polecane są dla osób, które nie chcą mieć nic wspólnego z produktami odzwierzęcymi. Mówimy nietoksycznym składnikom, także w naszych produktach nie znajdziesz ani parabenów, ani siarczanów, ani cyklicznych silikonów i innych rzeczy, które nie powinny tak naprawdę znaleźć się w produktach naturalnych i w produktach zdrowych. Także nasze produkty takich rzeczy na pewno nie zawierają.
Monat to kluczowe składniki tak naprawdę. Pierwszym takim składnikiem jest Rejuvenique. To jest fantastyczny olejek, który działa, tak jak już wspomniałam, nie tylko na włosy, nie tylko na skórę głowy, ale również na skórę twarzy, na jakieś zadrapania, skaleczenia. Oczywiście na skaleczenie no to nie od razu, ale do lepszego zabliźniania się skóry na pewno jest bardzo pożądany do wykorzystania. To jest kilkanaście olejków naturalnych i eterycznych, odmładzających witamin, minerałów, antyoksydantów, które tak naprawdę bardzo szybko rozprawiają się z naszym problemem. Następna rzecz, następny składnik Capixyl, ekstrakt z koniczyny łąkowej, to jest naturalny środek na porost włosów, intensywnie jakby pobudza nasze mieszki włosowe do produkcji nowych włosków i już po miesiącu, dwóch od pierwszego zastosowania naszych szamponów naprawdę można zauważyć ten wzmożony wzrost. Ja nawet ostatnio u siebie zobaczyłam tutaj przy grzywce takie malutkie włoski, które zaczynają mi bardzo intensywnie wyrastać. I takie są na początku na pewno troszkę śmieszne i łaskoczące <laughs> czasami, ale właśnie to pokazuje, że te produkty naprawdę działają. Następny taki składnik jest to ekstrakt z grochu Procataline. Formuła uzyskana dzięki nowoczesnej technologii chroni nasze włosy przed promieniowaniem UV i szkodliwymi czynnikami środowiska. I to jest bardzo fajny składnik, który gdzieś tam pomaga naszym włosom w mierzeniu się tak naprawdę z czynnikami środowiska, na które jesteśmy narażeni każdego dnia po wyjściu z domu. I ostatni składnik Crodasorb to jest taki UV absorber, czyli pochłania szkodliwe promieniowanie UV. To nasze dwa wiodące produkty, olejek Rejuvenique i Rejuvabits sklejacz. Tu jeszcze raz skupię się na tych dwóch produktach, dlatego że naprawdę jest to warte opowiedzenia, jak one działają. Czyli tak, olejek, mamy dwa typy olejku, mamy intensywny olejek i mamy olejek light, ale oba przywracają witalność włosom, zapewniają dogłębne odżywianie, zapobiegają efektom starzeniowym, także przywracają włosom naturalny blask i to, co chcemy uzyskać, czyli nie mamy suchej skóry głowy, możemy fajnie nim wykończyć fryzurę. To jest, mówię, kilka zastosowań takich podstawowych, a w sumie możemy naliczyć nawet ponad 100 zastosowań tego olejku. Rejuvabits, no to jest świetny sklejacz, mówię, jeżeli ktoś ma końcówki rozdwojone i nie chce ich ścinać, chciałby jednak zostawić te włosy, to to jest świetna metoda na to, żeby te końcówki uratować, żeby je ponownie skleić, zapobiec ponownemu rozdwajaniu i tak naprawdę dodatkowo je zregenerować. Także szampony i odżywki, jakie mamy, to 4 różne szampony. Mamy szampon, który jest do codziennego stosowania, szampon Revive na objętość, szampon Intense Repair, to jest dla ludzi, którzy borykają się z różnymi przerzedzeniami na skórze głowy, czyli tych włosów jest dużo mniej niż powinno być. I szampon Black dla mężczyzn, który jest najmocniejszym szamponem, ale też jest najbardziej oczyszczającym. Także te 4 szampony na początku będą w polskiej ofercie, plus do tego oczywiście odżywki, bo nie zapominajmy, że dwukrotne mycie głowy to jest jedno, a do tego jest potrzebna odżywka, dlatego że nasze szampony są silnie oczyszczające, otwierające łuski włosowe. Po to mamy do tego odżywki, żeby te łuski ładnie pozamykać i bez problemu rozczesywać nasze włosy. Mamy również kuracje. Kuracje to są przeznaczone dla ludzi na przykład po chemioterapii, po różnych przejściach, z różnymi chorobami, którzy borykają się przykładowo z łysieniem plackowatym. Mamy również, współpracujemy z fundacją, która się nazywa Hair Loss Association. To jest fundacja, która zrzesza ludzi po chemioterapiach i nasze produkty są jakby produktami polecanymi dla takich ludzi i wiele ludzi odzyskało piękne włosy właśnie po takich kuracjach naszymi produktami. Stylizacja i wykończenie. Tutaj na uwagę zasługuje nasz rewelacyjny, ale to nie boję się tego <laughs> słowa powiedzieć, rewelacyjny spray do włosów. Sama go używam od niedawna. Jestem wręcz zakochana w nim. Moje włosy nie tylko dają się fajnie po nim układać, ale też włosy nie są sklejone, nie mam uczucia hełmu na głowie, co jest bardzo dla mnie ważne, bo do tej pory używałam zwykły drogeryjny lakier, który no, po jednym dniu po prostu włosy były, wieczorem to można było postukać po prostu po włosach, tak były posklejane, nie szło ich po prostu rozczesać. Natomiast po tym sprayu można je swobodnie rozczesać i nie ma uczucia takiego hełmu, nie ma uczucia sklejonych włosów. Mało tego, włosy się nawet po rozczesaniu dalej fajnie układają. Trochę więcej o tym, w jaki sposób można dołączyć do firmy. Są tak naprawdę trzy sposoby. Jest pierwszy sposób dołączenia na klienta detalicznego. Co otrzymujemy tutaj? Otrzymujemy 30-dniową gwarancję satysfakcji, czyli tak naprawdę nie kupujemy kota w worku. Możemy kupić sobie jakikolwiek produkt z naszej oferty i jeżeli w ciągu 30 dni produkt nie spełni naszych oczekiwań, to śmiało możemy go odesłać, firma odeśle nam pełną gotówkę. I co jest ważne, tutaj firma nie wymaga, że to ma być 30% zużytego produktu czy 50%. Możesz oddać nawet pustą butelkę i firma i tak odda Ci pieniądze. Dodatkowo w systemie Purchase Plus możliwość zyskania nawet 25% zniżki. System Purchase Plus to jest coś takiego, że zniżka nam zwiększa się wraz z wielkością zamówienia. Także im większe zamówienie robimy, tym większą zniżkę jesteśmy w stanie otrzymać. Mniej więcej 500 zł uprawnia nas do 10% rabatu, 700-800 zł to jest 20% rabatu, a wydane 1200 zł około to już jest maksymalna zniżka 25% z tego tytułu. Drugi wybór to jest klient VIP i tutaj na wejście już klient VIP dostaje 15% od ceny detalicznej na każde swoje zamówienie. Dodatkowo w systemie Purchase Plus jest opcja, żeby dostał dodatkowe 25, więc w sumie 40% rabatu może klient VIP uzyskać. Klient VIP to również darmowy produkt serii limitowanej Only for You przy kwalifikowanym zamówieniu. Kwalifikowane zamówienie to jest zamówienie na 100 punktów personal volume i to jest mniej więcej 300 zł. Dodatkowo darmowa dostawa przy każdym kwalifikowanym zamówieniu, czyli na 100 PV. Program Refer a Friend to jest bardzo fajny program, bo będąc klientem VIP możemy polecić produkt, jeżeli jesteśmy oczywiście z niego zadowoleni, polecamy produkt koleżance, koledze. Jeżeli koleżanka lub kolega zrobią zamówienie, to my otrzymujemy zniżkę na następne nasze zamówienie, a nasza koleżanka czy kolega również dostają zniżkę na swoje zamówienie. Także klient VIP to również oferty specjalne i promocje. Tutaj za każdym razem firma stara się coś fajnego dla tych klientów podarować, także bardzo często zdarzają się oferty, że można kupić, przykładowo ostatnio była taka fajna promocja, olejek w cenie detalicznej, a drugi olejek za praktycznie 10% ceny, także naprawdę się opłaca. Prezent urodzinowy za każdym razem, także na urodziny zawsze firma nam dostarcza jakąś fajną zniżkę, plus oczywiście 30-dniowa gwarancja satysfakcji, tak jak przy kliencie detalicznym. No i kolejny wybór, wybór trzeci, market partner, czyli partner biznesowy. Tu na wejście od razu 30% rabatu od cen detalicznych, zarabianie w Monat, czyli korzystanie z planu marketingowego, bezkonkurencyjny plan wynagrodzeń, to jest 50% prowizji z bonusami wraca do każdego market partnera. To są również firmowe podróże w pełni opłacane przez firmę, także firma płaci nam za przelot, płaci nam za hotel, a niejednokrotnie nawet znajdujemy fajne niespodzianki po przybyciu do hotelu w postaci jakichś fajnych gadżetów od firmy. Trzypoziomowy program samochodowy, tutaj samochody Jaguar i Range Rover do wyboru w kolorze białym, także mam nadzieję, że każdemu będzie pasował. I tutaj są trzy kwoty, przepraszam, dofinansowania, jest to 1900 zł na początek, później 2750 i chyba 3950 z tego co pamiętam. To jest również globalny rozwój, tak? Możliwość rozwinięcia własnej międzynarodowej działalności. Dlaczego międzynarodowej? Dlatego, że kiedy firma będzie dołączała kolejne kraje, a my będziemy zapraszać osoby z tych krajów, to nasza firma automatycznie staje się biznesem międzynarodowym, dlatego że nasza struktura będzie pracowała w różnych krajach. Do tego system Purchase Plus, tak jak w dwóch poprzednich wyborach, tak samo działa jak przy kliencie detalicznym i kliencie VIP, także summa summarum 30 plus 25% rabatu, to jak łatwo policzyć 55% rabatu na nasze zamówienia, to już jest naprawdę dużo. Oczywiście 30-dniowa gwarancja satysfakcji, no i bycie rodziną, bycie częścią rodziny Monat to jest naprawdę fajne, bo kiedy spotykamy się na różnych wyjazdach firmowych, to naprawdę jest fajnie podzielić się doświadczeniem z innymi partnerami biznesowymi. To są fajne relacje, to są fajne spotkania, bardzo ciekawe zawsze. Także jak można rozpocząć z nami współpracę? Pre-launch w Polsce od 1 listopada 2019 roku do 8 stycznia 2020 roku. To jest okres, kiedy można się zarejestrować tylko i wyłącznie jako market partner. Nie ma jeszcze sprzedaży detalicznej dla klientów detalicznych ani klientów VIP. Także co można zrobić? Można zarejestrować się jako market partner, zamówić zestaw produktów, no i wiadomo, cieszyć się nimi od zaraz, zacząć budować swój zespół, no a oficjalne wprowadzenie marki Monat na rynek polski jest 8 stycznia 2020 roku. Tutaj warto powiedzieć jeszcze o jednej bardzo ważnej rzeczy. Zapisując się do firmy, wchodząc jako market partner w okresie pre-launch, czyli od 1 listopada do 8 stycznia 2020 roku, mamy szansę na zdobycie dwóch udziałów w europejskim rynku sprzedaży. Także wiadomo, że w tej chwili jesteśmy drugim i trzecim krajem, Polska, Irlandia, ale już na tą chwilę przy działalności jednego tylko kraju, czyli Wielkiej Brytanii, tak naprawdę kwota tego udziału to już jest 500 funtów na dzisiaj. Proszę sobie wyobrazić, kiedy dojdą dwa kraje, Polska i Irlandia, a następnie będą dochodzić kolejne. W najbliższych 5 latach myślę, że to już będzie większość Europy, która będzie w której będzie już firma Monat funkcjonować, więc wtedy na pewno te udziały będą większe. Natomiast ja mogę tylko powiedzieć, że po 5 latach działalności firmy w USA kwota tego jednego udziału to jest 8000 dolarów wypłacane kwartalnie przy kwalifikacji na rangę Market Mentora. Oczywiście ranga Market Mentora wyjaśniona jest w innym filmie, w planie marketingowym, który też możecie znaleźć na moim kanale YouTube. Natomiast no, tutaj nie ma co zwlekać. W fazie pre-launch mamy nie jeden, a dwa udziały do zdobycia. Także od 8 stycznia będzie to już tylko jeden udział, a mamy na to, na zdobycie tych udziałów mamy na to rok, także to jest bardzo dużo czasu. Niektóre osoby w firmie rangę Market Mentora, która uprawnia do tych udziałów, robiły w 3 miesiące, także naprawdę jest to do zrobienia. Tutaj kilka słów jeszcze o zestawach startowych. Także najtańszy zestaw startowy, który można kupić, to jest 470 zł, ale nie polecamy tego pakietu z prostej przyczyny. On biznesowo nie daje żadnych punktów i osoba, która zapisuje się na taki pakiet, nie ma w ogóle punktów PV, także nie staje się aktywną nogą i nie staje się aktywnym market partnerem. Także taki zestaw sobie odpuszczamy i zaczynamy od zestawu za 965 zł. Tak jak widzisz, oszczędność to już 48%, bo cena detaliczna tego produktu, całego tego zestawu to jest 1870 zł. To już jest 6 produktów pełnowymiarowych, także można sobie od razu wypróbować. Za cenę 1500 zł tu już mamy zniżkę większą, bo 49%. Tu już mamy każdy rodzaj szamponu plus dodatkowe produkty do pielęgnacji włosów, także można śmiało zakupić sobie ten i na przykład jeszcze rozdać produkty, bo przecież za chwilę będą święta. 2100 to już jest zestaw dla osób, które być może będą chciały się produktami podzielić ze znajomymi, z rodziną. Tutaj już mamy 18 produktów pełnowymiarowych. Natomiast największy pakiet 2950 to jest już 28 pełnowymiarowych produktów o wartości prawie 6,5 tysiąca złotych. Także tak jak widać, tutaj już możemy poszaleć, możemy to rozdać, możemy to sprzedać. Możemy produktami zachęcić nowe osoby chętne do przystąpienia do biznesu. Także pełna dowolność w wykorzystaniu tych produktów, natomiast zestaw to już jest naprawdę poważny biznes z tym zestawem. Bonusy za kupno takich zestawów. My jako sponsorzy takiej osoby, która do nas dołącza, oczywiście będziemy ją cały czas prowadzić za rękę, będziemy ją szkolić, będziemy ją uczyć, jak budować swój biznes, jak postępować z klientami, jak dobierać produkty. I to jest taki bonus, który my dostajemy jednorazowo, taka nasza wypłata za tą całą pomoc, którą będziemy świadczyć na rzecz osób w naszym zespole. Także w przypadku zestawu podstawowego jest to 230 zł, później 430, 700 i nawet 1000 zł za ten największy zestaw. Także warto pomagać nowym osobom, warto zapraszać nowe osoby, dlatego że już od razu mamy taki bonus za zaproszenie nowej osoby. Udziałowcy to są te osoby, które wspomniałam o tych udziałach, które możemy zdobyć. To są osoby, które zdobyły takie udziały w Wielkiej Brytanii i tak naprawdę jest tutaj 14 kobiet, z czego 7 jest Polkami, także to pokazuje też, dlaczego Polska jest tym kolejnym krajem, w którym będzie firma Monat się rozwijać. To tylko pokazuje, że Polki naprawdę prężnie działają i to one tak naprawdę przyczyniły się do tego, że dzisiaj mamy firmę Monat w Polsce. Także co? Zdobądź udziały w europejskich przedstawicielach Monat Founder i utrzymaj ekskluzywne wyróżnienia, tak? Także to są nie tylko udziały, ale i wycieczki, ale i auto. Także nie czekaj, zarejestruj się przed datą 8 stycznia 2020 roku, aby mieć tą możliwość zdobycia dwóch udziałów, a nie jednego. Także nie czekamy, tak? Działamy, działamy, działamy i czekamy na oficjalne otwarcie 8 stycznia 2020 roku. Wtedy już będziemy mogli zapraszać swoich klientów, ale radzę nie czekać do tej daty, tylko już budować sobie sieć klientów, żeby tylko po dacie 8 stycznia móc im zaoferować pełną gamę naszych produktów. Także dziękuję serdecznie wszystkim, którzy chcieli obejrzeć tą prezentację. Mam nadzieję, że wyjaśniłam w miarę klarownie, czym nasza firma się zajmuje i co oferuje. Także dziękuję bardzo za uwagę i do usłyszenia wszystkim. Cześć.